Widzowie, pamiętajcie, żeby nie podpowiadać na czacie, dobra? Pamiętajcie, żeby nie podpowiadać.
We used to hide under the covers, staring at each other with careless melodies.
Możecie się śmiać, ale bez podpowiedzi. <laughs>
Like piano keys, you played for me.
Kurna. Gdzie wy kurna jesteście? Widzowie! Denerwujecie mnie. Gdzie wy jesteście? Jest! Jest. Pierwszy, dobra. Mamy pierwszego. Pamiętajcie, ostatni, który przeżyje w teorii. W teorii. Bo może przeżyć więcej, dostaje Isa. O kurna! Kolizja, przepraszam. Przepraszam, panie Life Tractor. Biorę taką nauczkę teraz do siebie, żeby taranować drzewa. Kamil, dzięki bardzo za rajda! Siemanko wszystkim! Dzień dobry! Dobry wieczór. Bardzo dziękuję. Oj, tutaj koledze wystaje. Spora część czołgu, przepraszam. Dużo wystaje czołgu. T jeden chyba nie jest takie malutkie. Dziękuję wszystkim za życzenia, moi drodzy.
Fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind
Tu coś jest? Jesteśmy w trakcie konkurencji Olisa. Kurde. Czekaj, tutaj jest wnęka, nic nie ma. Kurde.
Tutaj może ktoś się schował. Nie. Nie, dobra. Nie wiem, ile osób znaleźliśmy, ale coś mi się wydaje, że nie idzie dobrze, widzowie. Nie idzie dobrze. Trzeba włączyć turbo. Kurde, pusto. Widzowie, gdzie wy jesteście? Gdzie wy się podziewacie? Kurde, żebym się nie wywalił. O Jezu! Co jest? Chyba Polski. cztery T P. Dwa razy wjechałem w was, przepraszam. Będzie z mojej polisy ubezpieczeniowej, widzowie. Spokojnie. Z mojej polisy ubezpieczeniowej. Ja mam dobrą polisę, bo ja często mam kolizję, widzowie. Często mam kolizję i w związku z tym spokojnie dogadamy się, dam wam odszkodowanie. Ja w was wjechałem. Mogę ci zadać pytanie, śmiało pytaj. Ej, tu ktoś mógł wjechać. Nie, nikogo tam nie ma. O! Kurka wodna, zobacz! O, kurka wodna! Ej, nie mogę strzelać, bo ładuję. Przepraszam. Przepraszam. Jak dwóch tutaj. Ale tak obok siebie to jest zawsze duże ryzyko. To jest duże ryzyko, bo to wytęża mój wzrok, jak już jednego dostrzegam. To drugi zawsze. To się wyklepie dokładnie. Hmm. O kurna! Kolejny Fiat, przepraszam. Przepraszam pana Fiat.
Hmm. Yy, czekaj, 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 czekaj! Ale taka ci powiem! Dobre kamo ma! Dobre kamo, cześć Patrykos! Dobre kamo! Dobre kamo! No, powiem ci, że tutaj... Mm. Zmyliło mnie to. Dzięki bardzo, Patrykos, za subskrypcję. Mm. Dobra, tu trzeba poszukać was. Mam czterysta życia, serio? Ej, tu może coś jest. Jest! No, to taka dość oczywista. Przepraszam. A i żebym ja się nie zabił. To byłby lekki wstyd.
Hej multi, czatowicze uśmiechnięta buźka, miłego wieczora wszystkim uśmiechnięta buźka, przyjmiesz do klanu pierwszą osobę, która napisze pierwszy? Uśmiechnięta buźka.
Jasne! Dominik napisał! O kurwa, kolejny! Ja cię kręcę! Dlaczego wy mi się pojawiacie na twarzy? Nie wypłacę się. Będę miał takie kurde... Kolejny! Stawki, że to szok. Panie Wilget, pierwszy napisał Dominik M D. Ale wszyscy obok siebie się postawiali. Kurna! Ja pierniczę. Ile mam życia, widzowie? Ile mam życia?
Ja zdawałem prawko na Ukrainie. Jezu, myślałem, że to czołg. Jezu! To wrak. Widzowie! Dlaczego mnie obrażacie? Tu to raczej nic nie będzie. Mam trzysta siedemnaście życia. Kurde, wraki mnie prześladują. Kurna. Widzowie. Gdzie oni są? To wrak. Niszczy ten płotek. Nie no, tam nie ma nikogo, kurna.
A tu byłem? No byłem tu. Hmm. Hmm. No kurna, no tu nie może być czołgu żadnego, no. Kurna. Witaj, Franek Szwengel.
M R D podkreślenie W I dla gracza, który zajmie dwa miejsce w jednym z twoich klanów dwadzieścia pięć złotych.
Dziękuję bardzo, panie mister Edek. Z czego wy się tak śmiejecie?
M R podkreślenie Bochniak wszystkiego najlepszego uśmiech trzydzieści złotych.
Dziękuję bardzo, mister Bochniak. Śmiejecie się, ale ja najgorsze nie wiem z czego, co nie? To jest najgorsze.
Przemas podkreślenie Assassin sto lat sto lat sto lat lat sto lat pozdrawiam trzydzieści pięć złotych.
Przemas, dziękuję bardzo!
<laughs> Musisz na przyszłość bez dowódcy grać, no. Za musicie mi na początek zabijać dowódcę. No bo nie da się nie mieć z, perka żarówki. Kurna, no. Kurna. No w dupę jeża, no. Nie wiem, kurna. Jest! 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 Dobra. To ostatni. To jest ostatni. Nie? Kurna, jeszcze ktoś? Na moście? Jedź na wiadukt. Na tor jedź.
Teraz mówcie, czy prawa, czy lewa strona? Lewa, dobra. Ale tutaj na dole. Tu? No mówiłem, że w dziurze jeden. Mam lampkę, ale... Na górze. <laughs> Kurna. No dobra. Pod pociągiem to tylko tankietka by się mogła schować. Dlatego wam zakazałem tankietki na drugim tierze, bo wy się ją chowacie często tutaj. Koło pociągu był. Za pociągiem. No i kurna co? No i co? No widzę, jest D dwa. No i... Spadł. No kurna. No nie ma go! No, robicie mnie w konia! No tutaj to bym go zobaczył. No kurna był, a ja go nie widzę! Jak znalazłeś M S jeden, to spadłem.
Siemanko kochanie, dużo zdrówka.
Dziękuję, Pietrasunio! No widzowie, no ja nie wiem, co to się dzieje. Wy mówicie, że był, ja go widzę tu, no to ja nie wiem, co tu się dzieje. Robicie mnie w konia trochę. Ktoś tutaj mnie robi w konia. Jakaś nagroda pocieszenia za drugie miejsce. Dobra. Niszczę. Zobaczmy powtórkę.